Szukamy Naszych Szans to projekt realizowany przez Zespół Szkół nr 1 w Kraśniku. Dzięki niemu wszyscy uczniowie tej szkoły mogą wziąć udział w interesujących zajęciach, które poszerzają wiedzę oraz służą pomocą w odnalezieniu predyspozycji życiowych.
W 2010 roku szkoła wygrała konkurs Urzędu Marszałkowskiego z działania 9.1 Wyrównanie szans edukacyjnych. Dotacja, jaka wpłynęła do zespołu szkół nr 1, to prawie 200 tysięcy złotych.
Te pieniądze przeznaczyliśmy na przeprowadzenie zajęć takich wyrównujących, kompensujących ubytki wiedzy z matematyki, z języka angielskiego u naszych uczniów. Dodatkowo prowadzimy zajęcia przygotowawcze do matury z języka angielskiego, z matematyki, z biologii, chemii.
Dla uczniów wyjątkowo uzdolnionych zorganizowano zajęcia z przedmiotów ścisłych prowadzone przez wykładowców uniwersyteckich.
Prowadzę zajęcia z matematyki tutaj dla Państwa będących uczniami szkoły. Potrzeba jest bardzo duża, co wiem z praktyki dydaktyka na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. Oczywiście chodzi mi przede wszystkim o to, nie żeby wyuczyć formułek, a o to, żeby zainteresować tutaj słuchaczy tego kursu, jak również w module tym, który przeprowadzamy w Instytucie Matematyki UMCS. Chodzi o to, żeby młodzież miała możliwość zapoznania się jako tako z wydziałem, z uczelnią i oczywiście zobaczyła, jak to jest, jak to wygląda życie w Lublinie, życie studenckie.
Dodatkowym plusem tego projektu są spotkania z psychologiem i doradcą zawodowym.
Właściwie wszyscy uczniowie naszej szkoły objęci są działaniami polegającymi na spotkaniach z psychologiem i z doradcą zawodowym. W czasie tych zajęć omawiane są zagadnienia związane z przyszłą karierą zawodową, z wyborem dalszej ścieżki kształcenia przez uczniów. Mamy nadzieję, że te zajęcia pomogą im w wybraniu odpowiedniej dla siebie uczelni, w wybraniu odpowiedniej drogi życiowej, znalezieniu własnych życiowych szans.
Należy również wspomnieć, że oprócz projektu unijnego w Liceum Ogólnokształcącym na Górce realizowane są indywidualne programy nauczania z matematyki, fizyki i języka angielskiego. Dodatkowo dyrekcja szkoły przygotowała ciekawą ofertę na następny rok szkolny.
Planując klasy, stworzyliśmy ofertę zarówno dla humanistów, jak i dla umysłów ścisłych. Planujemy otworzyć w roku 2011-2012 7 klas o następujących przedmiotach rozszerzonych. Język polski, historia, język polski, historia WOS. Są to klasy przeznaczone dla humanistów. Następnie matematyka, fizyka, matematyka, informatyka, matematyka, język angielski i matematyka, geografia. Są to klasy przeznaczone dla umysłów ścisłych. Ta ostatnia klasa, matematyka, geografia, przeznaczona jest przede wszystkim dla tych uczniów, którzy będą chcieli kontynuować swoją dalszą edukację na kierunkach ekonomicznych, geodezyjnych, jak również dla uczniów, którzy myślą o medycynie, o farmacji, stomatologii, proponujemy klasę o rozszerzonej biologii i chemii.
Szkoła jest więc otwarta na nowych uczniów i nowe wyzwania.